Jest bardzo piękny komentarz wielkiego Grzegorza Wielkiego dotyczącego Marii Magdaleny, a szczególnie opisu spotkania ze Zmartwychwstałym. I Grzegorz Wielki mówi, że Maria Magdalena w przeciwieństwie do apostołów kilka razy zaglądała do pustego grobu. Patrzyła na tą pustą ławę, na której było ciało Jezusa i wszystko zrozumiała. Inaczej było z apostołami. I to kilkukrotne spoglądanie do grobu Jezusa przez Marię Magdalenę. Grzegorz Wielki skojarzył, że to jej zaglądanie jest spójne z tekstem z Pieśni nad Pieśniami, gdzie oblubienica woła: szukałam mojego ukochanego na moim łożu, ale go nie znalazłam. I to jest niesamowita moc, że Grzegorz skojarzył ten fakt spoglądania do pustego grobu przez Marię Magdalenę z tym fragmentem łoża małżeńskiego. Bo krzyż, na którym umarł nasz Zbawiciel, stał się momentem zawarcia przez Jezusa małżeństwa z nami. Pusta ława, na którym było ciało Jezusa, jest jak łoże małżeńskie, a grób jak sypialnia. To bardzo ciekawe myślenie, ale kto tak może myśleć? Tylko ktoś, kto jest zakochany do szaleństwa, tak jak Maria Magdalena. I dlaczego ona taka była do końca? Dlatego, że doświadczyła miłości od Niego, bo On ją pokochał jako pierwszy. Po pierwsze wyrzucając z niej siedem złych duchów, czyli całą pełnię zła z niej wyrzucił. I dalej ona mogła być blisko Niego, mogła wędrować z Nim i mało tego, utrzymywać Go ze swojego mienia. Jezus jej na to pozwala. Przyjmuje mienie, które Maria Magdalena zarabiała. Jezus z tego korzysta.
Czuła się przy Nim kimś, kimś ważnym. Odzyskała przy Jezusie godność i ona nie odejdzie już od Niego do, do momentu, dopóki Go nie spotka. Jak powie tradycja po wniebowstąpieniu, Maria Magdalena udaje się na pustelnię, gdzie tam spędza trzydzieści lat, sam na sam ze swoim oblubieńcem. Jak ktoś cię tak pokocha, to już inna miłość cię nie zaspokoi. To już innej miłości nie potrzebujesz. I, i Maria Magdalena do, do takiej refleksji nas dzisiaj zaprasza. Ale też czytając ten fragment dzisiaj, rodzi się gdzieś yy, pytanie, na ile miłość potrzebuje wolności. Maria ją odzyskała. Miłość rodzi się ze spotkania dwóch wolności. Ta Ewangelia dzisiaj pięknie została oddana przez malarza Fra Angelico. Jasny ogród wczesnym rankiem po zmartwychwstaniu. Klęcząca Maria Magdalena i Jezus zatrzymany jakby w pół kroku. Bardzo dynamiczna scena oddana na tym obrazie. I nie wiemy, czy Maria Magdalena właśnie dotknęła Jezusa, czy chciała to zrobić i usłyszała: noli me tangere, nie zatrzymuj mnie, nie dotykaj mnie, ale podziel się z innymi. Ona to przyjmuje i natychmiast działa. Idzie, biegnie wręcz do apostołów, żeby powiedzieć o tym, czego doświadczyła, że ona zobaczyła, spotkała żywego Pana. Co musiało się dziać w sercu tej kobiety, która pozwoliła Jezusowi odejść? Można również pomyśleć, że te słowa są okrutne. Maria Magdalena szła krok w krok za Jezusem, kochała Go całą sobą, wytrwała pod krzyżem, nie bała się ciemności grobu ani nocy i na koniec, gdy myśli, że Go odzyskała, słyszy: nie dotykaj mnie, żegnaj.
Może Jezus odważył się powiedzieć jej te słowa dlatego, że tylko ona mogła je zrozumieć do głębi. Nie chciał jej ranić, ale poprowadzić dalej. Nie zatrzymuj mnie dla siebie, bo im bardziej będziesz się mną dzieliła, tym bardziej będę z tobą. I tak też się stało. Według tradycji Maria Magdalena aż do śmierci zamieszkała na pustelni, jak legenda mówi, z której siedem razy dziennie aniołowie zabierali ją do nieba i zmarła w poranek wielkanocny. To piękna scena, która pokazuje, że jeżeli kochasz kogoś naprawdę, to pozostawiasz mu wolność, pełną wolność. Nie musisz go kurczowo trzymać dla siebie, ani starać się urabiać go tylko za wszelką cenę na swoją modłę. Taka jest miłość Marii Magdaleny. Z jednej strony bardzo ludzka, a z drugiej jest to opowieść o miłości człowieka i Boga. Maria Magdalena, ale to jeszcze Piotr i Jan. Oni również spoglądali do grobu. Oni pierwsi widzieli pusty grób, ale każdy z nich patrzył na niego inaczej. Tylko Jan, który tak był pewny miłości Jezusa, że sam siebie nazywał umiłowanym uczniem, ujrzał i uwierzył. Czyli patrzymy na Marię, która reaguje na znak pustego grobu po ludzku. Może opowiedzieć tylko tyle, ile zobaczyła oczami ciała. I z przerażeniem przypuszcza, że ktoś Jezusa wykradł. I to jest symbol, ikona kogoś, kto od wczesnego ranka szuka Boga, ale ciągle pozostaje w ciemnościach spowodowanych po stracie. Ciemności zalegające w sercu sprawiają, że oczy wciąż nie rozpoznają zmartwychwstałego w znaku pustego grobu. Może jestem w takim momencie swojego życia.
Że właśnie potrafię się odnaleźć w Marii Magdalenie, w jej kompletnej bezradności, kiedy wydaje się, że również Bóg jest bezradny i bezsilny. Ale popatrzmy jeszcze na Piotra, który zobaczył pusty grób jak Maria. Pierwszy zobaczył dokładnie te znaki, wszystkie, ale nie zrozumiał z nich za wiele, bo on miał własne spojrzenie na Jezusa. Chciał go widzieć po swojemu. Chciał go widzieć tak, jak sobie go wyobrażał, jako silnego, jako zwycięskiego, jako kogoś, kto nie podda się tak łatwo. I mamy trzeciego Jana, który ujrzał i uwierzył. Maria Magdalena zostawia ukochanego, żeby iść i głosić. I to pójście do braci oznacza już nową jakość spotkania, bycia i trwania z Nim, który jest miłością. Aniołowie nie zwiastowali zmartwychwstania, gdyż jedynym, który objawia ten fakt, jest Jezus. I teraz Maria Magdalena, zwiastując Jego zmartwychwstanie, staje się Jego reprezentantką, staje się aniołem zmartwychwstania. I ona po tym fakcie przechodzi z ciemności do światła, z relacji ludzkiej, uczuciowej, pełnej wdzięczności za uwolnienie od zła, przywiązania i ludzkiej miłości do relacji wiary przechodzi, do więzów duchowych, które objawią się w żarliwym głoszeniu Jezusa zmartwychwstałego. Jezus staje się już nie tylko jej Panem, ale jest Zbawcą wszystkich, którego imię trzeba zanieść i objawić innym, aż na krańce świata. Aby znaleźć Boga, Trzeba w końcu stracić fałszywe wyobrażenia o Bogu i trzeba ciągle w sobie odnawiać obraz Boga, który się deformuje w nas przez nasz grzech i nasze zranienia. Rozpoznajemy Zmartwychwstałego w Jego głosie, który wybrzmiewa w Piśmie Świętym i w Kościele. I każdy z nas odtąd ma misję, jest posłany do misji stawać się świadkiem zmartwychwstania i to orędzie zanosić innym. To piękna Ewangelia dzisiaj, która pokazuje, że odtąd nie ma ludzi przegranych, że zmartwychwstanie Jezusa czyni wszystko nowe i Maria Magdalena tego najpełniej doświadcza. Niech to spotkanie nasze z Jezusem na tej Eucharystii odnawia i przemienia nasze myśli i nasze pragnienia. Amen.